A co to za szpetna morda?
Wypraszam sobie. Ta w okularach to tak, ale nie ja. Pch. Amanita, co ty tutaj robisz? Ja tylko sobie tutaj przechodziłam.
Poszłaś za nami, przyznaj się.
Nie, a tak w ogóle to nie chcę się chwalić.
No dobra, dobra, no to możesz sobie już iść.
Hej, nie przerywaj mi. Co ja miałam powiedzieć? A no tak, nie chcę się chwalić, ale... Hunter, patrz, to ten kosmita. Co? A!
Coś ty zrobiła?
No co, wystraszyłam się.
Nie możemy ją tak zostawić.
To co z nią robimy?
Weźmiemy ją do szkoły, no bo co mamy zrobić?
Okej, droga wolna. Szybko. Co ona powiedziała?
Połóżmy ją na chwilę na tej ławce.
No ej, ale delikatnie. No właśnie, to nie jest worek ziemniaków.
Heh, odezwała się ta, co ją znokautowała.
No ale przecież mówiłam, że się wystraszyłam. Dobra, nieważne. To co z nią robimy?
No dobra, ale gdzie?
Może piwnica?
No co ty, do piwnicy? Lepiej byłoby gdzieś ją dać, nie wiem, do jakiegoś pokoju.
Ale gdzie? U mnie to niemożliwe.
U mnie byłaby taka możliwość, tylko że niestety jest Ross.
No to się go zapytaj. Ej, słyszycie to? Chyba ktoś idzie.
Ej, to co teraz zrobimy? Macie jakieś pomysły?
Co wy tutaj robicie?
Uczymy się, proszę pani.
No ale dlaczego tutaj, a nie w swoich pokojach?
No bo tutaj jest taki spokój i cisza, idealne miejsce, żeby się pouczyć. A w pokojach to różnie bywa, jak się mieszka z kimś.
No dobrze, niech już wam będzie, ale o 21 macie być w swoich pokojach.
Dobrze, dziękujemy. No dobra, no to idziemy do mnie. Ach, komu to ja się naraziłem, że ktoś mi coś takiego zrobił? Abi, dlaczego mnie nie słuchasz? Hunter? Cześć. Ross, mam takie pytanie. Nie chciałbyś dzisiaj gdzieś indziej spać? Co? Aha, okej, zgadza się, no dobra, no to wychodź szybko i idź do jakiegoś pokoju, bo pani Klaudia nie lubi, jak po godzinie 21 chodzimy po szkole. Ale... Dobra, dobra, pogadamy o tym jutro. Idź już, idź już, bo zaraz będzie 21 i nie zdążysz. Ej, teren już jest czysty, chodźcie z nią tu. Cześć, mam takie pytanie, czy w tej sali będzie miała teraz lekcję klasa 4C? Tak, będzie miała tutaj lekcję, ponieważ ja jestem w tej klasie. Serio? No to super, witaj brachu, mam na imię Lukas, będziemy razem w klasie. Cześć, mam na imię Garu. Garu? Jakie dziwne <laughs> imię, sorry. Może chcesz jakąś ksywkę, nie wiem, może będę mówił na ciebie Grzesiu, co? Hej Grzesiu, siema Grzesiu, co tam Grzesiu? Nie. No okej, dobra, spoko. To może skamieniały? Nie. No okej, dobra.
Kati, nigdy o to nie pytałam, ale muszę zapytać, czy mogę odpisać zadanie domowe? Miau, no nie wiem, bo długo siedziałam nad tym zadaniem. Dobrze, jeżeli nie chcesz dać, to rozumiem. No wiesz, o co chodzi, to jest takie trochę niesprawiedliwe. Głupie przeznaczenie, kto normalny śpi 100 lat? A bo ja wiem. Znasz taką osobę? Znam. Naprawdę? Tak. Kogo? Miau, ciebie. Kati, ale mi chodziło o kogoś innego. No wiem, żartuję sobie. A co jak zasnę i obudzę się za kilka lat? Ktoś prędzej czy później ciebie obudzi, na przykład ja. A myślałam, że jak się przepiszę do straszyceum, to mi to przejdzie. Miau, to może sobie ustaw budzik na telefonie. Może to dobry pomysł. Miau, wiesz co, to jest chyba bez sensu. Dlaczego? Raczej wątpię, aby Purrsefona mi powiedziała prawdę. No ale wiesz, spróbować nie zaszkodzi. No dobra, okej. Purrsefona, zaczekaj! Czego? Miau, wiem o listach. O jakich listach? O tych miłosnych, co napisałaś do Abi. Co? Jakie listy? Daj mi spokój. Wiem o tobie i miał Sidis. Miau, wiesz co ci powiem? Masz bujną wyobraźnię. Narka. A nie mówiłam, że to nic nie da? To może nie dało, ale mam pomysł. Miau, ciekawe jaki. Ty i Purrsefona to siostry bliźniaczki. No tak, no i? Jak się przebierzesz za Purrsefonę, to Miausidis na pewno ci powie. A, ty to masz łeb. Skombinujemy czarną perukę i będzie git. Jestem pewna, że to wypali. Czy te łóżko nie było w innym miejscu?
No tak, stało w innym miejscu, ponieważ potrzebowałem więcej miejsca, no bo spałem na podłodze.
O, moje biedactwo.
No. No nie wiem, może na początek poczekajmy, aż się obudzi, a później coś wymyślimy.
No w sumie ja też.
A no właśnie, ja też mam na 8.
Ja też mam na 8, ale nie wiem gdzie. A w której jesteś klasie? 4A.
Ach, no nie.
Hunter, mówiłeś coś?
No, że ja chodzę do tej czwartej A.
Fajnie. Nie chcę się chwalić, ale ja w klasie...
No to się nie chwal.
Wenus, masz niefajnego chłopaka. Aha.
No dobra, no to chodźcie już na lekcję. Jak wrócimy i ona będzie dalej spała, no to wtedy ją obudzimy. Amanita, idziemy już.
Mam focha.
To se go miej. Dziewczyny, chodźcie, idziemy.
No dobra, idę.
No dobrze, zanim przejdziemy do lekcji, chciałbym wam przedstawić dwójkę nowych uczniów. Pierwszy uczeń to Draculogan. Siemano wszystkim, fajnie, że tutaj jestem, podoba mi się ta szkoła i super, że chodzę do klasy z Cat Noir. No i w sumie to tyle, ziomki, więc...
Miau, dzięki, miło ciebie poznać.
A drugi uczeń to Lukas. Eluwa wszystkim, zapraszam wszystkich na imprę w moim pokoju dzisiaj. No i pana w sumie też zapraszam. W sumie wszystkich zapraszam, będzie biba. Dziękuję ci, Lukas, za zaproszenie, ale niestety tego dnia będę bardzo zajęty, więc niestety nie mogę przyjść na twoją imprezę. Ale dziękuję za zaproszenie. No dobra, ziomek, spoko. Lukas, nie wolno tak mówić do nauczyciela. No dobrze, no to nie spoko.
Miau, Briar, trochę dziwny ten Lukas, co nie? Briar! Po co ci ta kapusta? Zostaw ją. Briar! Jestem!
Briar, ale co jesteś?
Pan nie sprawdzał obecności?
Nie, Briar, nie sprawdzałem obecności. A ty co, znowu spałaś?
Nie.
Aha, już wiem, dlaczego powiedziałaś jestem. Chodziło ci o to, że jesteś przygotowana na kartkówkę. No dobrze, no to na następnej lekcji piszecie kartkówkę z ostatniego tematu.
No nie, tylko nie to, dlaczego?
Nie, dlaczego? Briar, wyrzucam ciebie z listy fajnych ziomków.
Dzień dobry, przepraszam za spóźnienie. Ominęło mnie coś?